Dzisiaj nastąpił finał tej akcji szycia maseczek, którą wymyśliła bolesławianka Bożena Citlak, a zrealizował Zakład Karny w Zarębie.
A wszystko zaczęło się pierwszego kwietnia, kiedy to emerytowana pielęgniarka z Bolesławca Bożena Citlak postanowiła zainteresować zakład karny w Zarębie szyciem maseczek ochronnych dla bolesławieckiego szpitala. Te dzisiaj do niego trafiły.
Panie dyrektorze, chcieliśmy przekazać tutaj maseczki uszyte przez naszych osadzonych w zakładzie karnym w Zarębie. Bardzo proszę, przekazuję.
W imieniu własnym i personelu dziękuję bardzo.
Dyrektor Zarębiańskiego Zakładu Karnego, kapitan Daniel Workun, przekazał bolesławieckiemu szpitalowi tysiąc maseczek, które posłużą w ochronie jego personelu. Dla pani Bożeny to satysfakcja również z tego, że dyrekcja zakładu tak chętnie podjęła jej inicjatywę.
Jestem bardzo zadowolona, cieszę się, że to tak sprawnie wszystko poszło, że, że pan dyrektor zakładu karnego, pan Daniel, podjął dalszą moją inicjatywę, rozpowszechnił tam w miejscu swojego zamieszkania, że ludzie mu pomogli, że poszło to bardzo sprawnie, że byli ludzie bardzo ofiarni i ci osadzeni w więzieniu, i wszyscy jego tam współpracownicy, i ci znajomi, bo tam i Bogatynia w tym brała udział, prawda, i inne jeszcze osoby, może których nie wymieniamy nazwisk, ale brały w tym udział. A ja jestem po prostu szczęśliwa.
W Zarębie poradzono sobie z tym zadaniem dzięki dużemu zaangażowaniu personelu, osadzonych i lokalnych społeczności. A ta lokalna akcja wpisała się w ogólnopolski program aktywności zakładów karnych w tym względzie.
Aktualnie w służbie więziennej jest taka sytuacja, że bardzo dużo zakładów karnych i aresztów przyłączyło się do tej akcji. Jest to taka ogólnopolska akcja Służby Więziennej i Ministerstwa Sprawiedliwości pod tytułem Resort Sprawiedliwości Pomaga. Więc nie tylko tutaj na tym poziomie lokalnym, ale cała Polska, bardzo dużo skazanych we wszystkich zakładach karnych tak naprawdę przyłączyło się do tej idei szycia maseczek.
Ta pomoc to dla bolesławieckiego szpitala jeden z ważnych elementów zabezpieczania różnorakich środków ochrony osobistej dla personelu, ale nie tylko.
Te gesty pełnią podwójną funkcję. Z jednej strony oczywiście czysto materialną, czyli wspomożenie nas w materiały niezbędne do ochrony personelu medycznego, jak i pacjentów naszego szpitala. A z drugiej strony jest to też takie wsparcie mentalne, bo wiemy, że społeczeństwo, że inni ludzie są w tej walce z nami, że są, współdziałają z nami w tej, w leczeniu pandemii. Za to również bardzo dziękujemy. Niejednokrotnie słowa wsparcia i gesty wsparcia są dla nas ważniejsze niż, niż czysto materialna pomoc.
Przedstawiciele zakładu karnego w Zarębie już zapowiedzieli kolejne dary z maskami, ale też chętnie przyjmą dalszą pomoc w materiałach do szycia masek.
W tej chwili mamy sporą ilość maszyn, mamy sporą ilość materiału, mamy sporą ilość urządzeń takich typowo krawieckich, mamy też już tak naprawdę wykwalifikowanych osadzonych, więc szyjemy codziennie kilkadziesiąt, kilkaset nawet sztuk maseczek.
Ale jesteśmy w stanie przyjąć w dalszym ciągu każdą ilość materiału, każdą ilość nici, innych materiałów krawieckich.
Kolejne dary z maskami będą oczekiwane w bolesławieckim szpitalu. Ale okazuje się, że nie tylko takich darów oczekują lekarze od lokalnych społeczności. Otóż każdy z nas może im pomóc i nie wymaga to od nas wielkiego wysiłku.
Znaczy my przede wszystkim zalecamy wszystkim osobom, które, które pozostają w domach obecnie, nie pracują, e, które w jakiś sposób no, są również pokrzywdzone całą sytuacją epidemiologiczną, żeby stosowały się do zaleceń, zaleceń zarówno ministerialnych, zaleceń naszych lokalnych, co do ograniczenia kontaktu, co do stosowania kwarantanny, co do stosowania środków ochrony osobistej, czyli tych maseczek, które stosujemy przecież od wczoraj, żeby po prostu do tego wszystkiego się stosować, żeby tych zasad przestrzegać, bo tylko w ten sposób jesteśmy sobie w stanie poradzić z epidemią. Nasze działanie polega na leczeniu osób już zakażonych, a niestety rolą społeczeństwa jest przeciwdziałanie temu zakażeniu.